I witam Państwa 14 grudnia. Zima się zbliża, mamy dzisiaj około 0 stopni, a przed nami numer 101, czyli 101 egzemplarz Mercedesa serii W211, który już niebawem pojawi się w naszych ogłoszeniach. Tym razem przed nami E220 CDI, czyli dieselek o mocy 150 koni mechanicznych, linia stylistyczna Awangarda. Samochód wyprodukowany w 2004 roku, który przejechał do tej pory około 186 tysięcy kilometrów. Samochód od 2005 roku był w rękach jednej właścicielki, pani Gizeli, rocznik bodajże 42. Jest zachowany pierwszy stary brief, który to dokumentuje. Samochód z kompletną historią serwisową w ASO do 2020. Miał wówczas około 170 kilka tysięcy przebiegu, a obecnie po sprowadzeniu do kraju samochód został dokładnie sprawdzony zarówno na stacji kontroli pojazdów podczas pierwszego badania technicznego, ale również przez niezależny serwis mechaniczny, który zalecił wymianę kilku elementów. Przy okazji został wykonany również kompleksowy serwis eksploatacyjny, łącznie z olejami, filtrami, w tym również skrzynia biegów. Jest to udokumentowane fakturą, także samochód jest gotowy do jazdy. Od kilku dni również zarejestrowany i ubezpieczony w Polsce. Jeżeli chodzi o stan blacharsko-lakierniczy, jest on naprawdę, naprawdę doskonały. Jedynym elementem, który był powtórnie lakierowanym, to prawe przednie drzwi, tylko górą do tej listwy, tutaj dół już jest w oryginale. Także mamy, można powiedzieć, pół elementu powtórnie lakierowanego, a poza tym karoseria jest w pierwszym fabrycznym lakierze, który zachowany jest w ponadprzeciętnym stanie. Minimalne ślady użytkowania z przodu, drobne odpryski od kamyczków, reflektory czyste, przejrzyste w idealnym stanie. Mamy tutaj biksenon, czujniki parkowania przód i tył. Wszystkie detale, chromy, emblematy, elementy wykończeniowe w bardzo dobrym stanie estetycznym.
Spasowania wszystkich zderzaków, narożników idealne, tak jak ma być. Samochód stoi na oponach letnich Goodyear z 2017. Są one w dobrym stanie, z tym, że jedna opona posiada uszkodzenie, tutaj ta, także ona się kwalifikuje do wymiany, ale jako rekompensatę samochód posiada drugi komplet kół aluminiowych z oponami zimowymi w bardzo dobrym stanie. Wszystkie szyby fabryczne łącznie z przednią czołową. Są to szyby typu Sol Extra, czyli atermiczne, takie lekko zielonkawe, typowe dla wersji Avantgarde. Tu jakiś mikro odprysk. Również tutaj na rancie niestety drobne obicie. Listwy, dekory w bardzo dobrym stanie. Szklany szyberdach. Gumy, uszczelki zachowane w bardzo dobrym stanie. Linie boczne w stanie fabrycznym. Spasowanie zderzaków. Tutaj małe, małe uszkodzenie na tym chromie tylnego zderzaka. Tylne lampy wyglądają o tak. Emblematy. Trzecie światło stop. Wszystkie LEDy świecą. Jakbym się gdzieś przejęzyczył, to przypominam, że nie jest to konkurs z języka polskiego, a jeżeli ktoś szuka materiałów o tematyce poprawnej wymowy języka polskiego, zapraszam na kanał profesora Jerzego Bralczyka. Tam jest odpowiednie miejsce dla tych, którzy tylko czekają, żeby coś tutaj się wymsknęło nie tak i już leci szarańcza helikopterów, żeby to wychwycić. To jest takie ciekawe zjawisko. Także profesor Jerzy Bralczyk polecam serdecznie. Zapraszam do środka tymczasem.
Tutaj rączka na drzwiach pasażera niestety troszkę zmarszczona. Czasami tak to jest, że w zależności od rąk, od kremów, które są stosowane, nieraz starsza pani jeździ tu z przodu, która używa kremów, te ślady zużycia są większe niż po stronie kierowcy. Proszę zobaczyć. U kierowcy to wygląda niemal jak nowe. Ale to szczegół. Wszystkie tutaj zakamarki. Tak powinno wyglądać wykończenie masą uszczelniającą. Dzisiaj produkowane samochody powinny brać przykład, jak to powinno wyglądać. To wszystko obszyte materiałem, przyjemne w dotyku. Również dzisiejsze samochody, dzisiaj produkowane, powinny brać przykład. Uszczelki poszyte materiałem również powinni brać przykład. Gumowe listwy. Tutaj nic nie jest obkopane. Dywaniki oryginalne, fabryczne. Siateczka niezniszczona. Ładna taka. Tak samo wykładziny. Fotel pasażera. Co tu dużo mówić. Nici na szwach powiedzą same za siebie. Nic tu nie jest zarwane, wysiedziane. No i elegancja Francja, czyli kokpit 211 z duszą prawdziwego Mercedesa. Zobaczcie, że żadne guziki nie są takie wypłowiałe czy wyświecone. Wszystko jest matowe. Niestety nie ma tutaj podgrzewanych foteli. Jakby ktoś myślał, że Awangarda to jest najbogatsza wersja wyposażenia. Nie. Classic może mieć więcej wyposażenia dodatkowego niż Awangarda. Tak to nie funkcjonuje. A będąc tu przy okazji, Karta, drugi kluczyk zapasowy w wizytowniku. Ktoś mi zaraz na pewno napisze, że schowek opada. No tak, wiadomo, że zerwany sznureczek od zwalniacza to jest typowa przypadłość. Mamy tutaj dokument homologacyjny producenta. Mamy homologację drugich kół aluminiowych marki Rial. Mamy stary pierwszy brief potwierdzający historię pojazdu. Raptem przez 3 miesiące auto było zarejestrowane na firmę, a po 3 miesiącach na początku wprowadziłem w błąd, przepraszam, nie w 2005, lecz w 2004 roku jako auto 3-miesięczne kupiła pani Gizela. Pani Gizela urodzona 41 roku, a nie drugiego, jak powiedziałem na początku. Ściągnę rękawiczkę. Am, am, am. Serwis, o którym wspomniałem, jest udokumentowany. Szczegóły będą też pokazane w ogłoszeniu. Posiadamy tutaj również TIFy, ostatni przy 180, niecałe 6 tysięcy przebiegu w kwietniu 23 roku. Dobrze. I jedziemy tył. To nie jest skopane, to nie jest sprane. Wszystkie plasticzki na swoim miejscu. Podsufitka. Nic nie jest tu opalcowane, nic nie jest przypalone, bo palone nie było. Tutaj pachnie jeszcze takim świeżym samochodem w środku. Nie mam na myśli perfum samochodowych, czy plaka, czy innych cudawianek, tylko zapach takiego świeżego samochodu, świeżego Mercedesa. To samo dotyczy zapachu z wentylacji. Dla mnie bardzo ważna sprawa, jedna z pierwszych rzeczy, na które zwracam uwagę podczas zakupu samochodu, to zapach w kabinie. Dużo podpowie. Tutaj tak samo jak z drugiej strony. Hopasa i mamy stanowisko kierowcy. Voila. Pstryczki, elektryczki. Klameczka, elemeczka. Wnęki. Hopasa.
Nawet u kierowcy pani Gizela widać już w tym wieku nie chodziła na obcasach, ponieważ tutaj jest cacy. Bardziej bym tu widział ciepłe kapciuszki, które wchodziły. Siedzisko. Pani Gizela raczej dbała o sylwetkę i linię. Zobaczcie. Pięknie. Tak samo tutaj. Typowy ślad po starszej osobie. Wiecie, co to jest? Klamra pasa. Ciach, ciach. A przy okazji jeszcze pas. Pas, który również nie jest zniszczony. Włącznik pokryty tutaj gumą, która nadal jest jeszcze na swoim miejscu, nikt jej nie ściągnął i nie jest ona porysowana, ani też taka klejąca. Typowa choroba Mercedesów z tamtych lat, prawda? Jest oczywiście tempomacik. Wszystko tutaj pracuje i wydaje odpowiednie dźwięki z odpowiednim sprężynowaniem. Napisy niezdarte. Kierownica. No, wyostrz się nam tutaj. O, o to chodziło. Fajne wszystko, takie matowe struktury materiałów. Widziałem samochody, egzemplarze, które miały kilkadziesiąt tysięcy przebiegu i nie wyglądały tak jak ten. To wszystko nie pracowało tak jak tutaj. I to samo dotyczy jazdy tym samochodem. To, jak tutaj pracuje silnik, skrzynia biegów, zawieszenie, amortyzacja. Nieraz w samochodach po kilkudziesięciu tysiącach no, już to tak nie pracuje. Także będę to powtarzał i będę się powtarzał, że przebieg kilometrów to nie jest najważniejszy przebieg. Szczególnie w samochodzie, który ma skończone 20 lat.
Ja wczoraj nim przyjechałem z Rydułtów 70 km, miałem spalanie 5,0. Teraz po sesji robiłem zdjęcia, silnik był odpalony, wskoczyło na 6,6. Trasa 70 km, wczoraj średnia prędkość tam była około 65 na godzinę, 5.0. To co, odpalamy motorownię. Lech, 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 lech. Jeszcze z tej perspektywy te wszystkie guziczki matowe. Jeszcze tu pokażemy z bliska, że to nic nie jest tutaj opalcowane. Aha, tam wszystko jest zdrowe. No teraz światło nam tutaj nie zagra. W awangardzie mamy tu mniej miejsca, żeby włożyć telefon, ale egzemplarz jest zdrowy. O, coś się stało tutaj. Coś się wydarzyło z naszym sprzętem. Coś się wydarzyło. Opala. Ale dyskoteka. <laughs> Zwariował sprzęt. No ale co tam, nie będziemy przecież przerywać. Odpalił, dobra. A tutaj takie braki pod maską. No po prostu bezczelność, żeby do sprzedaży osłony silnika nie założyć. No tak się składa, że po prostu jej nie było przy zakupie, tak kupiliśmy ten samochód, a ostatnio brakuje mi czasu i odpuściłem sobie jej szukanie. Pozostawiam to dla nowego właściciela. Mam nadzieję, że mi wybaczy i będzie też mógł coś od siebie zrobić dla tego samochodu. Ale to też ma swoje plusy. Możemy zobaczyć, jak wygląda silnik bez osłony, jak wyglądają wtryski, przelewy i tak dalej. Nowa odma, nowy filterek. Istotna sprawa, pompa tego wspaniałego systemu, jakim jest SBC, była już wymieniona, została wymieniona, ponieważ posiada numer 009. Dobra informacja dla nowego właściciela. Kartka z ostatniego serwisu w ASO w Niemczech. 179, jeżeli dobrze czytam, w 20 roku. Kartka z nowego serwisu jest tutaj. I nie byliśmy jeszcze w bagażniku.
Bagażnik czysty. Tylne kanapy, oparcia tylnej kanapy są kładzione. Opcja wyposażenia dodatkowego. Śruby do kół zimowych, klucze, lewarek, podnośnik, ucho do holowania. Mamy tutaj kolejne wyposażenie dodatkowe, jakim jest dojazdówka, akumulator Mercedes-Benz. Chyba mamy wszystko. Ja się zwijam, bo zimno. I zapraszam na oględziny podwozia na stacji diagnostycznej podczas badania technicznego. 9256 końcówka. Idziemy pod spód. Jesteśmy właśnie po pierwszym badaniu technicznym w kraju. I wchodzimy po raz pierwszy obejrzeć podwozie. No co, zaczniemy sobie tutaj od osłon, że wrzucimy sobie lampę błyskową. Wszystkie osłony na swoim miejscu, śrubunki jeszcze nawet nie pordzewiałe. Elementy zawieszenia też mi się podobają. Nawet tutaj wózek nie jest pordzewiały. Przypominam, mam włączoną lampę błyskową, która wyciąga każdy, nawet najmniejszy nalot korozji. Nawet tutaj etykiety na amortyzatorach, jakby nie to, że są klapnięte świeżo jakimś błotkiem. To wygląda to bardzo fajnie. Tam kielichy na górze wyglądają super zdrowo. Tutaj również. Jeżeli chodzi o zawieszenie, amortyzatory, to wszystko wypadło bez uwag. Wszystko jest w porządku. Zajrzyjmy sobie gdzieś tam. O, ciasno wszędzie. Ale jest suchy jak pieprz. Suchuteńki. Nie ma żadnych wycieków. Tutaj również fajnie. Czy my się tu gdzieś dostaniemy do progu? Tam przy stopkach również nie widać żadnej infekcji. No proszę, nawet się nie spodziewałem, że no okej, tutaj jest coś taki delikatny nalocik, którym można by się profilaktycznie zająć, ale nie spodziewałem się, że my tu mamy do czynienia z taką zdrowotnością. Naprawdę tam wszystko... O.
Most suchy jak pieprz. No jest dobrze, lepiej niż się spodziewałem. Ten wieszak tłumika był tutaj heftany. To faktycznie tam na ostatnim tifie było zapisane, więc na ostatnim tifie go tutaj ten wieszak robili. Standardowa ich choroba. Ale tutaj też zdrowiusieńko. Wokół muldy jest bardzo fajnie.